Cześć, dzień dobry, witajcie. Dzisiaj opowiem trochę o historii wykorzystania broni jądrowej. I zaczynamy z wysokiego C, czyli zaczynam od ataku na Hiroshimę. Oprócz testów, to jest tak naprawdę pierwsze w historii użycie broni jądrowej, pierwsze użycie w ogóle w konflikcie zbrojnym. To jest bomba nazwana bardzo, bardzo tak słabowo Little Boy i zostało rzucone na japońskie, bomba została rzucona na japońskie miasto Hiroshima. Mechanizm działania tej bomby to było rzeczywiście rozszczepienie jądra uranu 235. Reakcja, jak tutaj widać, to jest reakcja, którą już powtarzamy wielokrotnie, czyli uran 235 plus neutron. Efektami tego rozszczepienia, czyli produktem rozszczepienia był bar i krypton. Powstały trzy neutrony wtórne. Energia wydzielona w reakcji rozszczepienia pojedynczego jądra uranu 235 to około 200 megaelektronowoltów. Czyli de facto, jakbyśmy mieli tak bardziej opisowo to złapać, no to reakcja polegała po prostu na rozbiciu ciężkiego jądra atomowego, czyli uranu przez neutron, no i w wyniku rozpadu powstały dwa mniejsze jądra, no i kilka dodatkowych neutronów, które prowadziły dalsze rozbicia ciężkich jąder, no i ogromna ilość energii, która jest niestety kluczem do bomb jądrowych. Jeżeli chodzi o parametry bomby, no to masa rozszczepialnego uranu to była 64 kg. Co ciekawe, tylko 0,7 kg uległo rozszczepieniu, na szczęście. Energia wybuchu to była około 15 kiloton TNT. No i jakie były skutki? No skutki, no to bezpośrednia śmierć to około, szacuje się, że to było około 70 tysięcy osób. Bardzo wysoka temperatura w obszarze wybuchu, szczególnie blisko epicentrum, około 3000 stopni Celsjusza, która spaliła wszystko w promieniu 1 kilometra od miejsca wybuchu. Oczywiście także niestety skutki bardzo złe przez długi czas, czyli choroby popromienne i długoterminowe skutki radiacyjne na tym obszarze. Drugą bombą, drugi rzut bomby de facto Nastąpił na Nagasaki. Tym razem była to zupełnie inna bomba, bo była to bomba plutonowa. Mechanizm różnił się generalnie w ogóle konstrukcyjnie, ale również bazował na innej reakcji rozszczepienia. I tutaj jest ta reakcja rozszczepienia. Jeżeli chodzi o parametry, to proszę zauważyć, że to było tylko 6,2 kg, czyli bomba uranowa ważyła 64 kg, natomiast bomba plutonowa ważyła tylko 6,2, ale uwaga, aż 0,9 kg uległo rozszczepieniu. Energia wybuchu było to 21 kiloton TNT w porównaniu z tym, co było w bombie uranowej, czyli to było 15 kiloton, to ona była znacząco silniejsza. Więc proszę zauważcie tę proporcję. Z 64 kg uranu 0,7 kg uległo rozszczepieniu, przy plutonie 6,2 kg było wszystkiego, 0,9, czyli więcej uległo rozszczepieniu. I energia wybuchu była tak naprawdę o około 6 kiloton wyższa na korzyść bomby plutonowej. Jeżeli chodzi o rozwój broni jądrowej po samej II wojnie światowej, no to przede wszystkim nastąpiło udoskonalenie niestety bomb atomowych, czyli zwiększenie ich sprawności, lepsze wykorzystanie materiału rozszczepialnego. Zostały wprowadzone inicjatory neutronowe, no i niestety też zmniejszenie rozmiarów tej broni. Wprowadzona została broń termojądrowa, wykorzystująca fuzję jądrową, bomba wodorowa, mówiono o niej, czyli mechanizm jej był zupełnie inny niż bomby jądrowej, plutonowej czy uranowej, no bo tutaj mechanizm polega na połączeniu lekkich jąder, czyli deuteru i trytu, w jądro cięższe, w jądro helu. No i reakcja jądrowa właśnie wygląda w ten sposób, jak tutaj zapisałem. I wydziela się tutaj ta energia jądrowa, to jest około tam 17,6 MeV. Czyli mamy jeszcze, tutaj mamy deuter, tutaj mamy tryt, powstaje cząstka alfa, czyli jądro helu, helu 4. Tu mamy neutron i mamy energię oczywiście, która powstaje.
To jest, jeżeli chodzi o siłę wybuchu, no to to jest tak naprawdę do kilkudziesięciu megaton TNT. Kosmicznie dużo. Dobra, zimna wojna. Co pokazała nam zimna wojna? Po II wojnie światowej rozpoczęła się generalnie zimna wojna, czyli konflikt, można powiedzieć, że w większości polityczny, chociaż militarny też, no militarny też, Korea, Wietnam czy Afganistan, to są konflikty, w które były dwa supermocarstwa zaangażowane, czyli USA i ZSRR. No i takie kluczowe momenty to nie pamiętam, czy 1949 czy 1950, to ZSRR przeprowadziła pierwszy test bomby jądrowej, tak zwany RDS-1. W 1952, to już lepiej pamiętam, Stany Zjednoczone przetestowały pierwszą bombę wodorową. No a w 1961 roku, i to jest coś, co jest nagrane, co jest na YouTubie i można sobie to, o ile dobrze pamiętam, mam nadzieję, że inaczej, może jeszcze jest, może nie mam nadziei, a może jeszcze jest, można sobie obejrzeć detonację najsilniejszej bomby w historii. To jest 50 megaton TNT. To jest największa detonacja, detonował tą bombę Związek Socjalistycznych Republik Radzieckich, czyli ZSRR. Co było efektem w ogóle zimnej wojny? No to nastąpił szeroko rozumiany wyścig zbrojeń, czyli obie strony produkowały tysiące głowic jądrowych, które pozwalały na unicestwienie i pozwalają moim zdaniem cały czas na unicestwienie całej populacji ludzkiej, jeżeli by zostały użyte w komplecie. Zostały wdrożone tak zwane doktryny wojenne, czyli które opierały się na tym, niestety jest to gwarantowane zniszczenie wszystkiego po jednej i po drugiej stronie. Dobra, koniec tych strasznych rzeczy. Jeszcze tylko opowiem o testach jądrowych. Testy jądrowe mają różne znaczenia. Głównie, i te są ok, to są testy naukowe. Po co się testuje wybuchy jądrowe? No po to, żeby rozwijać technologię i niestety broń. Oczywiście strategiczne, czyli pokaz siły, no i też polityczne, tak żeby wpływać jakoś na inne państwa, na jakichś tam sąsiadów, czy też coś wymóc drogą siłową.
Jeżeli chodzi o testy jądrowe, no to kiedyś czytałem, że to tam od 1945 roku, no to tych testów było powyżej 2000 z bronią jądrową. Najwięcej realizowało tego procesu USA. No Rosja oczywiście była druga, ale też słynne testy francuskie czy chińskie, niestety słynne w cudzysłowie, bo to nic fajnego nie jest. Jeżeli chodzi o te testy jądrowe, no to one się dzielą na tak naprawdę trzy, czyli atmosferyczne, czyli przeprowadzane nad ziemią lub w powietrzu, no najbardziej zanieczyszczające niestety środowisko i silny wpływ na zdrowie ludzi przez opad promieniotwórczy. Czyli one są takie mega negatywne. Były przeprowadzane i są też testy podziemne, zwykle w skałach. One generują mniej opadu radioaktywnego, ale też jest minus taki, że jeżeli ten test jest podziemny, no to istnieje możliwość jego ukrycia, tak żeby się nikt nie dowiedział o tych testach, więc zakładam, że niestety mogą one cały czas być prowadzone. No i są jeszcze testy podwodne, takimi testami były testy na Pacyfiku. No one są bardzo groźne dla środowiska morskiego. Jakie są w ogóle efekty ekologiczne takich testów? No to oczywiście radioaktywność, czyli produkty rozszczepialne i neutrony aktywują materiały w środowisku. No, na przykład taki stront, czas połowicznego rozpadu ma około tam 29 lat, cez ma powyżej 30 lat i to są takie izotopy, które bardzo długo się rozpadają i zanieczyszczają i glebę, i wody. No, na szczęście były silne ruchy antynuklearne, szczególnie tam w latach 50. czy 80., jak już obserwowałem ten obszar, które doprowadziły do tego, że ta liczba testów naprawdę się zmniejszyła. Niektóre kraje w ogóle ich nie wykonują, przynajmniej oficjalnie. Wszystko w tym obszarze. Także dzięki serdeczne. Jeżeli będą jakieś pytania, coś chcecie, żebym rozszerzył w tym obszarze, to zapraszam do komentarza. Do komentarza oczywiście do komentarza, przepraszam, do zadania pytania w komentarzu. Tu lepiej powiedziałem teraz. Także dzięki serdeczne za dzisiaj i do usłyszenia. Cześć.